Siemano, mamy żniwa, witam was w kolejnym odcinku. Dokładnie dzisiaj jest dzień dwudziestego piątego lipca. Wczoraj odcinka nie było ze względu na to, że kamera została na gospodarstwie i już po prostu nie chciało mi się wracać yy, po nią, bo już było przed dwunastą, szykowałem kombajn, to wiecie z ostatniego odcinka. Mamy dzień poślizgu, wszystko fajnie szło na bieżąco codziennie, czyli nagrywałem dzisiaj i z dzień opóźnienia mieliście, dzień opóźnienia mieliście w odcinkach, a teraz będą dwa dni. No chyba, że zobaczymy, jak to wyjdzie, uda się dwa odcinki wrzucić jednego dnia, to wszystko zależy, kiedy zjadę, yy, ile tego montowania, co do wycięcia, to do wycięcia, czy kamera wszystko dobrze nagrała, także tak to wygląda i jesteśmy, dzisiaj też kamery zapomniałem, dopiero niedawno tata mi przywiózł. Mamy już godzinę siedemnastą trzydzieści trzy. Yy, kombajnem wyjechałem z głównej bazy o ósmej piętnaście i jechałem dwadzieścia trzy kilometry do celu, czyli tutaj obecnie gdzie się znajduję na polu. Jestem na działce trzydzieści hektarów i mam już skoszone, zaraz wam powiem dokładnie. E, było sto czterdzieści siedem i jest dwa, dwadzieścia pięć hektarów dzisiaj już skoszone. Od, o chwilę po dziewiątej załączyłem rotor i wyjechałem. Yy, tak o, nakosiłem całego mana. Yy, Wieltonej czternastkę, taki zestaw wozi tata Edzio i wujka Franka, dzisiaj wujek Franek za sterami też, John Deere'a, Wieltona i i, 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 i czternastka, czyli dwa zestawy przyczep i dwa many. No i teraz nakaszam na tatę Edzia trzeci zestaw. Ogólnie mamy nakoszone już dziewięćdziesiąt trzy osiemset i skoszone dwadzieścia pięć hektarów. Nie wiem, ile to wychodzi. Także tak to wygląda. Tutaj od tego to gdzieś z półtora tony można odjąć, bo rano nie skalibrowałem czujnika wilgotności, no i trochę ten plon z rana zawyżało. Tam pół zbiornika nakosiłem i mi to zawyżyło po prostu tą średnią. Także zaraz działkę trzydzieści hektarów skończymy. Myślę, że do godziny, jak się nic nie wydarzy, do godziny, moi mili, teraz mamy którą? W pół do... na dziewiętnastą skończymy na pewno.
No i co, standardowo nawigacja chodziła. Po skoszeniu dwunastu hektarów znowu wyskoczył błąd. Coś z oprogramowaniem, coś tam muszą jeszcze chłopaki doprecyzować tutaj yy, w systemie, bo no tak nie może być. No ale dajemy radę, tak? Długi pas wykosiłem na nawigacji. No robota szła trochę szybciej niż jeżeli teraz, bo wyjeżdżałem i wjeżdżałem w trzeci, czyli wyjeżdżam, podnoszę header, kierownicę na maksa. Jak już się prostuję, klikam auto i to wychodziła równo trzecia ścieżka, poprzeczniaki na cztery, przejedna cztery headery są zrobione. No więc robota idzie. Robota idzie, to teraz trochę wam nagram e, tak właśnie header, może na Super Wife przełączę i dla osób, które lubią oglądać, patrzeć się w header, to będzie taki właśnie też część odcinka tego. Jeździmy od cztery i pół do pięciu i pół na godzinę. No co mogę powiedzieć, że dzisiaj, jeżeli maszyna będzie chodziła, to pobije swój rekord w koszeniu na hektary. No i tak samo na tony w rzepaku. Mamy dwadzieścia pięć hektarów, więc do wieczora, ale na dziewiątą prognozują jakieś opady nieduże, zero przecinek sześć i potem o dziesiątej zero przecinek dziewięć litra. Zobaczymy, czy się sprawdzi pogoda. Mam nadzieję, że nie, bo mam tutaj do skoszenia na tym obrębie jeszcze działkę brata szesnaście hektarów i moją działkę dziewięć. Tutaj swoją działkę piętnastkę skończyłem i tutaj czternaście i pół hektara brata właśnie wykańczamy. No jak nie będzie żadnej awarii, pierdoły albo poważnej awarii, no to będzie rekord. Dzisiaj celuję w te... No chciałbym cztery dychy położyć, czy się uda? Jak rosy nie będzie, nie popada, jest to w zasięgu, e, jest to realne, a nawet jeżeli w nocy nie będzie rosy i rotor będzie szedł, bo rzepak naprawdę jest suchy, zobaczcie, trzy osiem wilgotność rzepaku, naprawdę. Na próbniku pokazuje cztery, to jest po prostu coś niesamowitego, to jest aż za suche. Szkoda po prostu, bo jest za lekki, tracimy na masie, plon i tak jest wysoki, no ale zbieramy, bo ubezpieczenie jest dużo mniejsze niż jeżeli e, to, co stoi na polu. No i wiadomo, nie po to się sieje, aby czekać na ubezpieczenie i na jałmużnę, tak? My siejemy po to, żeby zebrać i sprzedać. I mieć satysfakcję z tego całorocznego e, zmagania z pogodą, z czasem, zdrowiem i z maszynami, tak? Bo usterki tak samo się zdarzają. Tata Edzio jedzie, zasuwa.
I będziemy sypać w locie. To dużo daje te sypanie w locie, wam powiem. W ciągu dnia mama przyjechała z obiadem yy, i brat Tomek yy, wydmuchał mi kombajn, jak jadłem, żeby nie tracić czasu. Tą dmuchawką, mamy taką dmuchawkę Stila, tata kupił. Został obdmuchany w połowie dnia, no i powiem wam, że to robi robotę. No już na pewno jest brudny, tak przed dmuchaniem, ale dużo to daje. I zobaczcie, co mam. Kawa w słoiczku, no to kurde hit jest, nie? Na wizji, wasze zdrowie, widzowie. A, nie ma jak kawa słoiczka, kurde. Ajajaj. Także pogoda sprzyja na razie, nie ma co narzekać. Szczerze, teoretycznie dobrze, że tamte deszczyki wystąpiły, bo bo dzięki tej wodzie wszystko dojrzało. Brat Łukasz dzisiaj kosi pszenicę. Nie dzwoniłem jeszcze, co tam sypie, co to leci. Zaraz zadzwonię i się zapytam, więc w późniejszej części odcinka też mniej więcej wam powiem. Tam nie jest ważone, bo nie jest przy wadze koszone, tylko przy gospodarstwie numer dwa. Jest sypane prosto na magazyn, ale mniej więcej będę wiedział, jak zadzwonię. Czy leci pięć, czy ponad pięć, czy mniej pięć. Jak leci ponad pięć, o to powiem, że jest zajebiście, tak? Bo ostatnie lata to pszenica cztery i pół, pięć i pół maksymalnie wychodziła. A krążą słuchy, ale to mogą być plotki i nieprawdziwe informacje, że plony pszenicy sięgają nawet ośmiu ton. Tylko jest wtedy problem z parametrami. No wiadomo, ludzie poucinali dawki nawożenia azotem, plony są, no i nie ma białka. Troszkę wolniej, tatuśko. Bo my tu możemy latać sześć na godzinę tym aksjalem, tylko że on znowu e, tyłem e, gubi. Za dużo, a szkoda. sto kilo to jest dzisiaj dwieście dziewięćdziesiąt złotych, to nie jest mało. To jest prawie e, hektar usługodawcy, e, któremu hektar skoszenia u usługodawcy, któremu trzeba zapłacić za kombajnowanie, więc dwieście dziewięćdziesiąt razy sto to jest dwadzieścia dziewięć tysięcy. To tak się wydaje, wyrzucić w błoto. Dobra, mamy zbiornik opróżniony.
Wiatr wieje w lewą stronę, kosimy od nieskoszonego, żeby wiatr się szedł na ściernisko w razie W. No i co, jak maszyna nie ma pierdół, działa, bo to jest rekin, żre jak głupi. Wydajność jest. Już wam powiem mniej więcej od rana, jak to wychodzi z przestojem na obiad. Wychodzi równe trzy hektary na godzinę. Dobry wynik mi się wydaje. Bardzo dobry. O, o, tu jest działka w szesnaście hektarów, siane Czajkowskim, pasowo. O, wujek Franek jedzie, już widzę go na polnej drodze. A ja dopiero nasypałem zbiornik na tatę Edzia. Więc jeszcze dwa i pół zbiornika na Wieltonę połówka i na, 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 na czternastkę dwa zbiorniki. Także co, nie przedłużam i do usłyszenia. No i godzina dziewiętnasta dwadzieścia jeden. Zakończyłem dużą działkę, niespełna trzydzieści hektarów. Na komputerze co wychodzi? Komputer pokazuje dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt. I tutaj jest niespełna, czyli gdzieś trzydzieści arów na tej powierzchni, e, hektary są zawyżone. Nie jest to dużo, więc dokładność jest dość dobra. Także co, no przejeżdżamy do, na działkę do brata. Z Niemiec na radarze patrzyłem. No niestety idzie deszcz. No i nic nie poradzimy, tak? Nic nie poradzimy. Nie skończę tego, nie ma szans. Jakby w nocy nie padł, no to i tak, tutaj mam szesnaście i tam dziewięć. Nierealne. Sobie pyknę zdjęcie. O, widzicie jakie chmury były?
sto dziesięć ton z tego pola, także możecie sobie policzyć. Oj, tu zielony. Na łące. Zielony, zielony, jest cały. No, tu musimy powolutku jechać, bo będzie ten pierwszy raz, którego bym nie chciał nigdy zaliczyć. Także duża działka skończona. Eee, w tamtym roku chyba rekord to mój był, był ile? dwadzieścia osiem hektarów. W tym roku dwadzieścia siedem. No już swój rekord życiowy w kombajnowaniu tym oto grzmotem pobity, tak? Nie są jakieś to duże ilości ze względu na rozdrobnienie działek, a jak na duże działki jechaliśmy zawsze, no to kosiliśmy e, na dwa kombajny, no i pola brakowało, aby Axial się po prostu no wykazał. Teraz mamy możliwości, tylko pogody nie mamy. Zielony jak pierun. Tutaj mamy pasowo siany ten rzepak. Jakaś przytulia naleciała do zbiornika. Także w kolejnym ujęciu się widzimy. Zobaczcie, co tam się dzieje. Masakra. Na pyrzycę idzie. Może ominie tutaj nas, cholera jasna. Z tą pogodą. Ale dobre i to, mamy skoszone trzydzieści trzy hektary dzisiaj już. Także jest elegancko. A jest dopiero godzina W pół do dziewiątej. Musimy poprzeczniak sobie wyciąć. Pyk, pyk, pyk. No, pełny zbiornik. Jesteśmy na mojej działce o powierzchni dziewięć hektarów. Niespełna, osiem i pół. Ta sama odmiana co tam u mnie na działce. I na dużej działce z bratem yy, dojrzała. Wszystko praktycznie w dziewięćdziesięciu procentach było żółte, spalone łodygi. Tutaj zielone, a za drogą u brata na lżejszej ziemi w ogóle zielenina poodbijał, dlatego wyjechałem i widzę, że idzie deszcz i kosimy tony, bo tutaj jest dobre pole. Tutaj na kosze zestaw, a tam przyczepę dopiero. Tam jest dużo gorszy rzepak. Gorsza działka i, i nic się nie poradzi. Ale ciemno, masakra. Ściana wody. Na pewno nie skoszę tej działki, bo jak gdzieś popada, to wiecie, co się zrobi. Zrobi się wilgoć. A miałem taką chrapkę, żeby tamte pole obkosić, szesnastkę. I tutaj te całe skosić do nocy. I tam by zostało gdzieś około do skoszenia, nie wiem, trzynaście hektarów, czyli taka wycieczka, ale podejrzewam, że kombajn bym zostawił znajomego. A jeżeli popada, to kombajn zabieram do domu, bo i tak paliwa trzeba będzie przywieźć. Bo na powrocie będziemy kosić pszenicę. piętnaście kilometrów stąd. Mamy dziewięć hektarów pszenicy i trzynaście pszenżyta, więc akurat taka dniówka by była. Tutaj z rzepaku i tam pszenica i pszenżyto może udałoby się skosić od rana. No zobaczymy, jak to z pogodą będzie.
Także do usłyszenia. No i niestety pada. Pada i będzie chyba lało. Kurde, jeszcze z dwie godziny bym pokosił, co najmniej. Aj, no co zrobić? No nic nie poradzimy, dobre i to. Wysypałem, przestało padać. Mocno wieje, więc na roślinach nawet nie ma żadnej oznaki wilgoci. Z tyłu się kurzy, z headera się kurzy, więc dajemy. Ła, widzieliście to? O! Kurde, jak burza wygniecie tu ten rzepak, będzie lipa, ale to i tak końcówka rzepaku, dwieście ponad mamy zdjęte hektarów, więc spokojnie, ubezpieczone jest, nie będzie jakiejś straty. No tylko szkoda tutaj tego pola, bo naprawdę to jest piękny rzepak. Sypie aż miło. Kurde mola. Ale i tak nie jest źle. Dzisiaj pierdyknąłem życiówkę. Może to nie jest też jakiś zbyt duży wynik, jeżeli chodzi o taki kombajn, ale trzydzieści pięć hektarów, no niech będzie trzydzieści cztery. To już jest moim zdaniem naprawdę przekozak ee, wynik. Niech to przejdzie bokiem, cholera jasna. My to jutro skończył. Gdyby nie padało, to by przez do wieczora, tą, do nocy tą działkę skończył. I jutro pipidówka by została. Ale nic nie poradzimy, pogoda nie wybiera. Trzeba się cieszyć, że i tak w miarę możliwości w tym roku jest dość łaskawa. Zaczyna znowu padać. Idzie burza.
Ale do zbiornika napierdziela, ja pierdzielę. Nie wiem, czy to widzicie. Także kończymy na dzisiaj. Wysypane. Kończymy. Leje. Dobrze, że nie ma gradu. Ło. Uwielbiam burzę. Także trzymajcie się i czekamy na poprawę pogody. Na razie, cześć, siema, pa pa.